Mam na imię Wiktoria i jestem na egzaminie wewnętrznym.
Tak, spotkaliśmy się tutaj z panią Wiktorią, z instruktorem panem Mirkiem.
Dzień dobry.
Tak, na egzaminie wewnętrznym. Sprawdzamy, czy pani Wiktoria jest przygotowana, czy wszystkie elementy zgodnie z zasadami egzaminacyjnymi są realizowane. Także krok po kroku wstępnie mamy zrobione te elementy podstawowe z przygotowaniem do jazdy. Teraz chwileczkę będziemy jechać w ruchu drogowym. Dobrze?
Mhm.
Także przygotowujemy się dalej do końca i będziemy startować. Mhm.
Masz zapięty pasy.
Już zapinam.
Mhm. Dobrze. I teraz poproszę, po lewej stronie mamy takie miejsce yy, i spróbujemy wykorzystać je do zawracania z użyciem biegu wstecznego. Ja wskażę tak bardziej konkretnie. Teraz tylko podjedźmy do przodu i działa. Mhm. Mhm. Wykorzystajmy to miejsce po prawej stronie i zawracamy z użyciem biegu wstecznego.
A, zawracamy.
Mhm. I zgodnie ze znakiem dalej.
Korzystam.
Na tej drodze będziemy zawracać w pierwszym dozwolonym miejscu.
Co się dzieje? No. Teraz postaramy się, to już tak poza tymi elementami, bo to zadanie egzaminacyjne, zmiana pasa taka dla sprawdzania nie będzie realizowana. Ale ja chciałbym sprawdzić przy okazji jeszcze tutaj w ramach wewnętrznej takiej kontroli. Poproszę zmienić pas na lewy i z powrotem na prawy. Dobrze? Mhm. Dobrze.
I na prawy teraz.
Tak, i na prawy w miarę możliwości. Mhm. Tak, sprawdzimy jeszcze raz tą zmianę pasa w dużym ruchu. To jest trudny element, jeden z bardziej niebezpiecznych. Dobra. Tu by się przydała jeszcze kontrola martwego pola, bo nie wiem, nie zauważyłem, żeby była. Przejeżdżając przez to skrzyżowanie zmieniamy pas na prawy. No właśnie. Dostosowujemy się do sytuacji. Rozumiem, że nie możemy zmienić tego pasa.
No nie, teraz.
No to musimy wyłączyć kierunkowskaz, bo przejeżdżamy teraz przez skrzyżowanie na chwilę.
Mhm.
I powtórzymy to działanie.
No, dobra, zaraz. Teraz tak. Yy... Plusem jest to, że potrafimy jednak podjąć tę decyzję, kiedy możemy zmienić pas. Natomiast małym minusem jest to, że w trakcie zastanawiania się nad tą zmianą pasa ściągasz nogę z gazu.
Mhm.
Co wtedy się dzieje, jak ściągamy nogę z gazu?
No hamuję samochód.
Hamuje samochód.
Zwalniam.
I w tym momencie, kiedy ściągniemy nogę z gazu i zaczynamy hamować, to zakłócamy się, zakłócamy odbiór tej prędkości i odległości pojazdu, który jedzie na pasie, na który chcemy wjechać. I sami sobie utrudniamy niechcący. Czyli raczej, jeżeli przed nami nie ma żadnego zatoru i ta przestrzeń jest, to nie ściągamy nogi z gazu. Ok?
Ile godziny temu to samo.
Mirek godzinę temu to samo mówił. No, uduszona. No to jeszcze raz. No cóż, mamy długi odcinek, mamy plan, gdzie mamy pojechać, więc trening czyni mistrza. Jest blisko ideału, ale my chcemy, żeby naprawdę było to super, super. A mamy chwilę, bo będziemy inne zadania tam dalej wykonywać. Także poprosimy zmianę pasa w dużym ruchu. Czyli to jest na zasadzie tylko treningu. Tak, nie ściągamy nogi z gazu, jedziemy normalnie, tak jakby się nic nie działo.
Mhm.
Mamy dużą przestrzeń przed sobą. Jaka decyzja?
No zmieniam.
No tak. Jeszcze z lekkim akcentem gazu. Z lekkim akcentem gazu. Delikatnie, dobrze? Zmiana pasa na prawy. No i tutaj inna formuła jest, tak?
No chyba nie mogę.
No czy zwalniaj, zwalniaj, chcemy zmienić pas, czyli zwalniamy tym razem, zwalniamy. Nie zatrzymujemy, nie zatrzymujemy. To już gaz.
To.
Pójdź, zapalaj, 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 szybciutko. No już się zdenerwował kierowca. Możemy teraz?
Tak.
No i mamy przykład na to, że każda zmiana pasa będzie inna, może być inna. Wcześniej mieliśmy samochód rozpędzony i perspektywę jazdy, przed nami żadnego zatoru. Tutaj teraz skomplikowało się, bo zagęściły się samochody i musieliśmy zmienić cały system. Ale pogubiliśmy się.
No.
Czyli instruktor zapisuje w swoim kajeciku zmiana pasa w dużym ruchu do zrobienia jeszcze, bo to właśnie w takich sytuacjach było bardzo trudno. Parkowanie prostopadłe przodem, po prawej stronie mamy miejsce, co prawda jest to pojedyncze miejsce parkingowe i spróbujemy.
Muszę podjechać do tyłu, bo nie zmieszczę się tutaj.
Dobra, to ci zatrzymuję.
No właśnie, bo tutaj...
No nie, liczyłem na to, że sama się zatrzymasz i podejmiesz decyzję, że tu nie wjedziemy w ten sposób. I powiem tak, dajmy na luz na ręczny. Jaką ty tutaj powinnaś podjąć decyzję odnośnie tego wjazdu? Bo to jest taka fajna nauka, powiem ci. Nie przejmuj się tym, że to nie wyszło, bo teraz rozwikłamy tą sytuację.
Mhm. No.
Po pierwsze, jeżeli mamy pojedyncze miejsce parkingowe, a było pojedyncze,
Mhm.
Mhm.
i jedziemy z prawego pasa,
To od razu z korektą, żeby zrobić? Dobra.
nie możesz wjechać, posłuchaj mnie teraz, nie jestem w stanie wjechać ani ja, ani twój instruktor.
Mhm.
Nie ma takiej możliwości, bo tu już wchodzi w grę fizyka, czyli długość pojazdu, kąt najazdu. Tutaj nie mieliśmy jakiegoś możliwości najechania, żeby zrobić, bo jakby to było to samo, tylko z lewej strony, jakbyśmy mieli tam, czyli masz ten kąt najazdu jest duży.
Mhm.
Ten promień skrętu jest duży, tak?
Mhm.
Tutaj masz mega mały, więc to się zawsze skończy tak jak teraz. Nawet nie próbuj, prób, nie, nawet nie próbuj wjeżdżać.
Mhm.
Podejmujesz decyzję od razu do egzaminatora, wykonam parkowanie z korektą i działasz.
Dobra.
A wiesz, że są dwie formuły, dwa, dwie, dwa, dwie opcje wjazdu tutaj do tego miejsca parkingowego? Wiesz o tym?
Ja ćwiczę tą pierwszą raczej.
No, no ja znam tą, że z korektą od razu, żeby...
Próbuj, próbuj, wyjedźmy. Musimy wyjechać na pozycję tą startową. Na pewno w tą stronę chcesz kręcić.
W sensie na wprost.
Dlaczego?
Najpierw i później...
Ja bym chciał, żebyś w prawo skręcała. Przecież mamy wrzucić tył na prawy pas, tak?
Mhm.
To kręć w prawo maksa. No. Widzisz? My chcemy, jak pojedziemy długo z prostymi kołami, to w ogóle będziemy mieli problem.
Mhm.
Jeszcze do tyłu, bo wyjedziemy na swój... Jeszcze do tyłu. O i teraz już poczekaj, bo ja ci pomogę. Jeszcze, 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 jeszcze. Widzisz, nam chodziło o to, żeby znaleźć się na tej pozycji, o, tu, tak jak jechałaś.
Dobra.
No to teraz postaraj się mm, zrealizować to zadanie.
Mhm.
Mamy wjechać przodem prostopadle.
A, dałem mu sygnał, że jednak tu kombinuję. No i teraz będziemy próbować.
Jeszcze pani.
Mhm.
Dobrze.
Mhm.
Może być. Dobrze.
Mhm.
Tak. Co teraz? Dobrze.
Mhm.
Najpierw kręcimy, później dajemy kierunkowskaz, bo tak to za każdym razem będzie się wybijał.
Mhm, to będzie.
Jadę do tyłu, patrzę. No właśnie.
Czy ja?
Dobrze, czyli umiesz. A skąd? O, jejku, jejku, instruktor nudny. Ale dobra, ale skąd ten pomysł, żeby za tym pierwszym razem, bo to się skończyłoby oblanym egzaminem. Skąd ten pomysł?
Właśnie, właśnie nie wiem, jakoś nie pomyślałam po prostu.
Nie, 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 nie próbuj.
Mhm.
Bo jak umiesz, masz to wytrenowane, dobry sposób, bardzo dobry sposób, kierunkowskaz, pełna kontrola lewego pasa, wszystko zrobione prawidłowo, wjazd, super. Natomiast ten pierwszy raz był w ogóle katastrofalny, nie?
Mhm.
Czyli tego nie, nie próbuj.
Bez pomysłu.
Nie, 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 nie próbuj w ogóle nawet, bo mówię ci szczerze, nawet ja z dużym doświadczeniem, czy tutaj pan Mirek, nie jesteśmy w stanie wjechać, no bo tutaj nie da rady wjechać w tej pozycji z prawego pasa w prawo, no nie da, nie ma opcji.
Bez pomysłu.
Tyłem? Tak.
Mhm.
Tyłem tak, ale parkowań tyłem na egzaminie nie ma, no nie? Tylko bardziej tutaj w tym kierunku. Ale dobrze, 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 zapamiętamy, że tak nie próbujemy. Dobra. Okej, wyjeżdżamy, kontynuujemy. Jaka jest zasada i co mówimy na egzaminie państwowym, jeżeli mamy ścianę?
Podjeżdżam.
Nie słyszałem właśnie. Podjeżdżam i to słowo klucz to jest po pierwsze, po drugie przesuwanie samochodów kilkanaście razy do tyłu z chwilowym zatrzymaniem i kontrolą.
Mhm.
Czyli nie ma ciągłej, powolnej jazdy. Oczywiście na egzaminie możesz korzystać z kamery, żeby nie było.
Mhm.
Jest kamera i będzie aktywna.
Tak, zatrzymaj się znowu. Znowu, to jest już za, już za dużo przejechałaś.
Mhm.
Pamiętaj, że ty dalej nic nie widzisz. Ty nie możesz jechać jednym ciągiem, bo egzaminator trzyma nogę nad hamulcem.
Właśnie.
I jak tylko się coś pojawi, on, on się zatrzyma.
Mhm.
Mhm. Dobrze. Kontrola. Okej. Okej.